No i się porobiło i się pojawia nowa rzecz i to nowa rzecz, która naprawdę robi rewolucję i to taką rewolucję nie na żarty. Słuchajcie, pierwsza rewolucja to cena, bo jestem posiadaczem oryginalnego HomePoda. Obydwa urządzenia niestety nie są dostępne na naszym rynku z tego względu, że głównie przeznaczone one są do komunikacji z Siri, a że Siri nie ma w języku polskim, to firma Apple doszła do wniosku, że nie jest nam to w ogóle do niczego potrzebne i na rynku naszej oficjalnej dystrybucji nie ma i na Apple'owym sklepie nie możemy kupić ani jeszcze przynajmniej na razie u żadnego z innego sprzedawcy. Trzeba gdzieś tam sobie się prywatnym importem posiłkować. I pierwsza rewolucja to jest to, że cena się stała bardziej przystępna. Będzie on w cenie jednej trzeciej, może nawet jednej czwartej oryginalnego HomePoda. Zobaczymy, ile on będzie u nas na rynku kosztował. Powinien kosztować około czterech stówek. Z tego co widziałem, niektórzy prywatni importerzy na Allegro wystawiają to po sześćset. Dwa kolory, czarny i biały. I kolejną ważną informacją będzie to rewolucja, jeśli chodzi o, o bycie koncentratorem, mostkiem, hubem, jak to zwał, tak to zwał, dla HomeKita. To, to jest opcja podstawowa. I teraz tak, może tradycyjnie od początku, co jest w zestawie. W zestawie znajdziemy dokumentację, do tego plus nalepeczkę. Oprócz tego w zestawie znajdziemy, okazuje się, że da się sprzedać coś z ładowarką, ładowarkę, ładowarka dwudziestowatowa. Do tej pory był problem, jak ktoś miał starą ładowarkę od iPhone'a osiemnastowatową i w nią wpiął tego iPoda, to on tam zgłaszał błąd, sygnalizował, że to nie ta ładowarka. Działał, co prawda, najnowsza aktualizacja wyszła i ten błąd usunęła, tak więc możemy i osiemnastowatową ładowarkę podłączyć, no ale skoro zalecana dwudziesto, to jak najbardziej można dwudziestowatową. Mierzyłem pobór, później zobaczycie, on jest dwadzieścia watów, to jest z naddatkiem. Samo połączenie z telefonem oczywiście dzieje się w sposób magiczny. Urządzenie podłączamy do zasilania, składziemy gdzieś w pobliżu telefon i po kilku chwilach pojawia się informacja, że znaleziony jest HomePod, który może być przyłączony do naszego domu. No i w zasadzie cała konfiguracja dzieje się automatycznie. Kilka kliknięć i urządzenie jest podłączone. Ono oczywiście będzie funkcjonowało jako, jako głośnik, jako głośnik bluetoothowy, tak zwany, tak naprawdę obsługujący AirPlay. Będzie on obsługiwał również Apple Music i te aplikacje, z którymi Siri się synchronizuje. Mam nadzieję, że niebawem Spotify. No i przede wszystkim będzie obsługiwał również komunikację z Siri, tak więc ja akurat Siri dość mocno używam w swoim domu i no niestety komunikuję się z nią w języku angielskim, ale tak czy siak uważam to za bardzo przydatne rozwiązanie, szczególnie jeżeli macie HomeKita, bo urządzenie również jest mostkiem do HomeKita, czyli to jest najtańsze urządzenie, jakie możemy kupić na rynku, które będzie powodowało to, że wszystkie akcesoria HomeKitowe będą dostępne dla nas spoza domu i przede wszystkim będą wchodziły różnego rodzaju automatyzacje. Może pierwsza, pierwsze takie porównanie HomePoda z nowego i starego i tutaj muszę przyznać, że ma się to nijak. HomePod klasyczny, ten duży, pierwszy HomePod gra po prostu mega rewelacyjnie. Ten mały jak na swoją wielkość gra naprawdę bardzo przyzwoicie i, i okej, ale nie ma co porównywać jednego z drugim. Ten duży gra dużo, dużo, dużo lepiej. Ale tak jak mówię, nie zrażajcie się do tego, to jest porównanie. Jeżeli nie włączycie tych dwóch urządzeń obok siebie i korzystacie tylko z tego małego urządzenia, to ono was zaskakuje tym, jak gra i myślę, że zaskakuje pozytywnie. Aczkolwiek, jeszcze raz powtórzę, to nie jest duży HomePod. W prosty sposób możemy przerzucić swój stream muzyczny i to niezależnie, czy używamy aplikacji muzyka firmy Apple, czy na przykład Spotify'a. Wystarczy podejść do głośnika, puknąć go delikatnie i to, co odtwarzaliśmy na telefonie, automatycznie jest przerzucane na sam głośnik. Głośnik, jak widzicie, elegancko wygląda. No od góry ma takie różnego rodzaju kolorowe diodki, które funkcjonują jakieś tam żywą istotę, tą sztuczną inteligencję, która jest zamknięta w tej kuli. Oczywiście cała sztuczna inteligencja polega na tym, że ono musi być połączone do internetu, bo bez internetu ono niewiele zrobi. Hey Siri, tell me a joke.
This friend of mine is a tightrope walker. He's nice, but so high strung.
Czy wygląda estetycznie, sami ocencie. Mnie się ono bardzo podoba, aczkolwiek ja dla siebie um, wybierałbym opcję czarną. To też jest dobry, dobry, do, dobry czas, żeby podziękować widzowi, mojemu Adrianowi, który udostępnił mi to swoje urządzenie na kilka dni, żebym się mógł nim pobawić, bo tak jak powiedziałem, aktualnie jest problem, żeby to kupić gdzieś w Polsce w normalny sposób. Trzeba kombinować, on już to urządzenie u siebie miał, ja dopiero <laughs> będę kombinował, żeby do siebie mieć i tak jak powiedziałem, ja dla siebie widzę bardziej czarne i widzę u siebie zastosowanie dla dwóch lub trzech takich głośników, właśnie po to, żeby komunikować się z Siri. Również bardzo fajną, przydatną funkcjonalnością jest opcja interkomu, czyli po prostu możemy rozgłaszać przez wszystkie głośniki, jakie są w domu, różne komunikaty do naszych domowników, szczególnie jeżeli mamy większe mieszkanie czy większy dom, to jest to opcja przydatna, żeby nie latać po piętrach i się nie drzeć między sobą, to można używać interkom, bądź to przez polecenie Siri, bądź to wydając opcję, używając opcji interkom z aplikacji Dom.
To jest próba interkomu. Można przekazywać wiadomości do wszystkich głośników, do wszystkich osób znajdujących się w domu, jednym kliknięciem w telefonie, w smartwatchu, ewentualnie wydając komendę głosową Siri. Tak jak powiedziałem, przemierzyłem Wam to urządzenie, ile ono pobiera w trybie standby mniej więcej zero przecinek sześć, zero przecinek pięć, zero przecinek sześć dziesiątych wata. W momencie, kiedy pracuję, kiedy odtwarzę jakąś muzykę, to jest jeden do jeden i dwie dziesiąte wata. Kiedy gra trochę głośniej, wręcz na cały regulator, to nie zdarzyło mi się, żeby miało większy pobór niż dziesięć watów, tak więc tak jak mówiłem, dwudziestowatowa ładowarka jest trochę przerostem formy nad treścią, no ale taka jest w zestawie i no, powinniśmy się cieszyć, że w ogóle jest ona w zestawie. Co jest nowego i przełomowego, o czym mówiłem na wstępie, oprócz tej ceny, jest to, że aplikacja będzie obsługiwała HomeKit w nowym protokole, w nowym protokole transmisji Thread i, i ten protokół jest o tyle fajny, że jest to protokół funkcjonujący w trybie mesh. Co to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że urządzenia, które będą pracowały zgodnie z tym protokołem, będą jak gdyby wzmacniaczami sygnału dla innych urządzeń. Niejednokrotnie Wam mówiłem na filmach z HomeKita, że wiele urządzeń jest wyposażonych w łączność Bluetooth i ta łączność Bluetooth no, ze względu na zasięg jest stosunkowo złym rozwiązaniem, bo nie da się na przykład całego domu bez jakichś wzmacniaczy sygnału, czy HomePodów, Apple T V poustawianych w różnych miejscach obsłużyć za pośrednictwem tego Bluetootha. I niestety tak jak zarówno jak Bluetooth, jak i Wi-Fi, im więcej tych urządzeń bluetoothowych i więcej tych urządzeń Wi-Fi, tym ta sieć się bardziej zapycha i działa to wszystko bardziej wolno. Tutaj będzie wręcz odwrotnie. Te urządzenia, jeżeli będą przybywały u nas w sieci, to ta sieć będzie działała wydajniej, lepiej, to wszystko będzie się lepiej ze sobą łączyło, tak więc duży plus. W końcu się pojawiła taka obsługa, do tej pory znamy na rynku urządzenia chociażby z protokołem Z-Wave za-, za-, zapisanym, które właśnie w ten sposób działają, że jedno urządzenie potrafi wzmocnić sygnał drugiego urządzenia i im więcej urządzeń w tej sieci, to ta sieć działa stabilniej, lepiej i bardziej niezawodnie. Kolejną zaletą tej sieci, tego typu rodzaju połączenia jest to, że jest ono dużo bardziej energooszczędne niż Bluetooth, tak więc wszystkie urządzenia bateryjne mogły, będą mogły chodzić jeszcze bardziej wydajnie i jeszcze dłużej przy obsłudze tej sieci. Akcesorii na razie nie jest zbyt wiele na rynku. Firma Eve zaktualizowała trochę swoich urządzeń, żeby już obsługiwały ten protokół łączności. Ja akurat żadnego takiego urządzenia nie ma, tak więc nie mam, tak więc na razie tego nie wytestuję u siebie na, na, na moim organizmie HomeKitowym, ale pewnie prędzej czy później trafi do mnie taki już mój HomePod mini i również jakieś urządzenia, które będą współpracowały z tym trybem łączności i to będzie, mam nadzieję, przełomowe, bo ja chętnie bym się wszystkich urządzeń bluetoothowych, jakie mam u siebie w sieci HomeKitowej pozbył właśnie na rzecz czegoś takiego. I żeby tą sieć obsługiwać, to musimy mieć co najmniej jeden taki głośnik, bo na razie tylko on, jeśli chodzi o urządzenia Apple'owe, obsługuje ten typ komunikacji. Reasumując, urządzenie proste, łatwe i przejrzyste, w formie fajnej, niewielkiej, no to jest w wielkości, można by powiedzieć, takiego większego pomarańcza, taka elektryczna pomarańcza. Brakuje mi trochę możliwości odłączenia kabla od samego urządzenia. Ten kabel jest tam na stałe podłączony, fajnie by było, jakby był dwustronny przewód U S B typ C i można by było też go odłączyć. No ale tak jest jak jest. Nie widziałem na własne oczy czarnego, ale biorąc przez, przez pryzmat tego mojego dużego, którego posiadam już od jakiegoś czasu, pewnie będzie wyglądał podobnie i, i tak jak mówię, dla mnie czarna opcja będzie dużo, dużo fajniejsza. Osobiście nie mogę się doczekać, kiedy już się te urządzenia pojawią na rynku, tak że będę mógł sobie dla siebie je nabyć. E, tyle. Zachęcam Was tradycyjnie do oceny filmu, do komentowania, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub kropka p l.